Grzegorz Schetyna, Platforma Obywatelska, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No strasznie przykra historia z tym Protasiewiczem.
No tak, czasami się zdarza w, w życiu i w polityce.
Pana przyjaciel od lat i takie rzeczy.
No tak, no, każdy pisze z, swoją historię życia. Politykom zawsze wolno mniej. I chyba o tym zapomniał Protasiewicz.
A jako przyjacielowi wierzy mu pan? Wierzy pan w tę wersję, że w gruncie rzeczy on tylko próbował wyjaśnić, że Raus źle się Polakowi kojarzy?
Nie, nie chcę się angażować w to i analizować, bo tych wersji jest masę i w mediach się pojawiają, pewną przychodzą nowi świadkowie i opisują to. Każdy, każda minuta, każda godzina opisywania tej historii kompromituje jej uczestników.
No ale rozumiem, zadzwonił pan do niego, zapytał, Jacku, co tam się działo w tym Frankfurcie?
Nie, nie, nie mieliśmy kontaktu.
Nie?
Nie chcę o tym rozmawiać, bo on musi sobie sam z tym poradzić i
No przecież razem studiowaliście, to nie? Nie ma tak, że przyjaciel dzwoni do przyjaciela i go wspiera w takiej trudnej sytuacji.
musi sobie sam z tym poradzić.
Bo?
Bo sam to zorganizował, więc on wie, jak było i, i, i musi to, musi sobie z tym poradzić.
Ma i miał problemy z utrzymaniem nerwów na wody zawsze?
Nie znam go z takiej strony, ale ludzie się zmieniają. To jest jednak kwestia presji, czasami dyspozycji dnia, jak się mówi.
Alkoholu?
Yy, tak, to, ale tak jak powiedziałem, to, to, to wiadomo w takich sytuacjach, że polityk jeszcze rozpoznawalny, szczególnie na, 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 nie może sobie pozwolić na, na takie ekscesy, czy nawet zachowanie dwuznaczne. I
Świadkowie mówią, był pijani, był pijany, zabrał wózek, głośno dyskutował.
no to akurat samo w sobie nie jest y, y, grzechem.
Alkohol też nie? W publicznym miejscu?
Wie pan, y, alkohol w, w samolocie, y,
Potem... Po...
jeżeli, jeżeli jest serwowany, jest kwestia tylko zachowania po prostu, jakie...
No pytanie oczywiście, ile tego alkoholu się wypije i jak na człowieka wpłynie, ale alkohol, potem paszport dyplomatyczny, potem dyskusja, nie wygląda to dobrze.
Tak, no. No, no te wszystkie rzeczy później, te, które zdarzyły się z opinii, to o czym czy, czytamy, to, o, to co się zdarzyło we Frankfurcie, już na samym lotnisku, to było niepotrzebne i
Kompromitujące?
na pewno tak, znaczy to, to nie ma, nie ma kwestii kompromitujące Polskę, polityków, też samego Protasiewicza, ale tak jak powiedziałem, on musi tę sprawę zamknąć, on musi ją wyjaśnić, przeprosić i, i wyciągnąć wnioski z tego.
I, i, i co? I skończyć swoją karierę polityczną?
Ale to już proszę pytać przewodniczącego partii, bo on się w tej sprawie wypowiadał i on mówił o, o opisie tej sytuacji.
A co bym pan doradzał, rekomendował?
Nie, nie doradzam, bo mi jest niezręcznie, bo rywalizowaliśmy z Protasiewiczem parę miesięcy temu.
A chciałby pan, żeby... Są między wami rachunki krzywd w ostatnich miesiącach. No ale tylko polityczne, jak rozumiem.
No właśnie, więc dlatego wszystko, każde, każde zdanie, każde słowo naszej rozmowy będzie w ten sposób opisywane i, i analizowane, więc nie chcę tego mówić, bo też nie jestem, nie, nie chcę, nie chcę tego, nie chcę tego robić po prostu.
A abstrahując już od samej tej sytuacji, ale wyobraża sobie pan, żeby ktoś z takim mm, Z takim bagażem był szefem kampanii wyborczej Platformy?
No to będzie na pewno wykorzystywane przez oponentów politycznych naszych do, w kampanii. To jest oczywiste i to, to nas, to nas nie, nie, nie zostawią, nie zostawią samych.
Czyli trzeba usunąć Protasiewicza sprzed ich oczu.
Będą to wykorzystywać. Polityka jest brutalna w takich reakcjach. Jeżeli ktoś daje pretekst, no to nie może liczyć na litość. Ja zdaję z tego sprawę. Na pewno tak, trzeba będzie prze, przełożyć, przesterować całą kampanię, jej, jej rozmiar i, i też personalia.
Złośliwcy mówią, że to był wczoraj najpiękniejszy dzień w pańskim życiu, albo jeden z piękniejszych politycznym.
Nie. Nie, nie, to nie jest. Ja nie cieszę się, bo to rzeczywiście jest tak, wie pan, że nie można się cieszyć z takich przypadków, bo przede wszystkim to bardzo mocno jednak opisuje Platformę jako, jako formację polityczną, w ogóle polską politykę. Szczególnie, że rzecz się zdała, jest publiczna, jest nie tylko w Polsce głośna, ale, ale w Europie i poza Europą, więc
Czyli to takie internetowe obrazki z Grzegorzem Schetyną uśmiechniętym od ucha do ucha i mówiącym, dotarły do mnie właśnie przykre wieści z Frankfurtu, absolutnie nie odzwierciedlają pańskiego nastroju.
nie, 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 nie. Nie, ja uważam, że to jest po prostu kłopot i to nie tylko dla, dla Protasiewicza, ale dla, dla całej formacji, dla, dla polskiej polityki, dla Polski, więc on jest osobą publiczną, wiceszefem Parlamentu Europejskiego, eurodeputowanym. Wie pan, i, i to jest informacja, która jest obecna we wszystkich mediach, więc to po prostu to jest kłopot, a nie, a nie przyczyna do radości.
A może jest jakiś, jakiś problem z traktowaniem Polaków przez niemieckich urzędników?
Na pewno tak.
Może to jest sprawa dla Komisji Spraw Zagranicznych?
Nie sądzę, żeby to... Nie, nie, nie słyszałem o żadnej formalnej interwencji, która... Oczywiście bywają takie na poziomie konsulatów, one się zdarzają. I Niemcy...
Ale nie jest to problem powszechny.
Nie, i, i rzeczywiście mieliśmy takie informacje. Ja byłem w kontakcie z konsulem właśnie w Kolonii. Bywa tak, bywają takie rzeczy i to na poziomie konsularnym jest wyjaśniane, ale one nigdy nie przekraczają takiego rozmiaru no, spięcia personalnego, które po prostu ma miejsce na lotnisku i się kończy tam po kilkunastu minutach. Nic dalej się nie dzieje.
Wygląda na to, że właśnie się zwolniła jedynka w wyborach we Wrocławiu.
Poczekajmy na, poczekajmy na opinię przewodniczącego partii, premiera.
Ale jakby co, dałby się pan skusić w tej trudnej dla partii sytuacji?
Nie ma na razie tego tematu.
Nie, temat jest.
Ale nie no, jest Protasiewicz, Jacek Protasiewicz chce kandydować z Wrocławia, <clears throat> z listy dolnośląsko-opolskiej do Europarlamentu.
Nie wiem, czy chce, czy nie, nie, lepiej powiedzieć chciał.
Chciał, chciał, więc, a reszta jest decyzją Zarządu Krajowego, więc poczek- poczekajmy na decyzję Zarządu Krajowego.
Ale jakby co, pan się nie uchyla. Gdyby lider partii powiedział: Grzegorz, ratuj, kandyduj.
Poczekajmy na decyzję Zarządu Krajowego.
Niech powie, ten telefon wiele by przyjemności panu sprawił.
Tak jest.
Juszczenko mówi, jestem prawowitym prezydentem. Co z tym począć?
Nawet Janukowycz, nie tylko jeszcze.
Przepraszam, oczywiście Janukowycz.
To jest kłopot integralności państwa ukraińskiego, kontynuacji konstytucji ukraińskiej, decyzji parlamentu, bardzo ważne, bardzo ważnych następnych dni. Czy Ukraina poradzi sobie i będzie potwierdzi swoją, swoją <laughs> tak naprawdę rację stanu.
Ale uważa pan, że jest problem Janukowycza i jego papierów prezydenckich, że tak powiem, czy to już jest zamknięty rozdział?
Nie. Sprawa jest, sprawa jest zamknięta i konsekwentnie uważam, będzie egzekwowana przez Najwyższą Radę. Nie ma tutaj, nie będzie tutaj problemów z Janukowyczem, będzie problem z separatyzmami lokalnymi, z rosyjskim, z rosyjskimi akcentami na wschodniej Ukrainie, na Krymie.
To, że on o, i on, i Rosjanie machają tym porozumieniem zawartym przez Sikorskiego, mówiącym, no zaraz, zaraz, tu dyplomacja europejska mówiła, że ja mam rządzić dalej.
Ale rację miał, ma tutaj minister Sikorski, który mówi, to porozumienie wchodziło w życie, niezbędne było podpisanie go, podpisanie zmiany, zmiany ustawy, zmiany konstytucji przez Janukowycza. On tego nie zrobił. On tego nie, on parafował i nie wprowadził w życie zmian, które przegłosowała Najwyższa Rada.
A nie widzi pan takiego scenariusza, że to on wraca na wschód Ukrainy i tam Rosjanie go osadzają, chronią i mówią, no to przynajmniej jest prezydentem wschodniej czy południowo-wschodniej części Ukrainy?
Jesteśmy historykami i znamy te, znamy takie, <clears throat> takie czasy kiedyś były. Dzisiaj historia jest inna, i rzeczywistość jest inna i polityka jest inna. Rosjanie nie będą robić tego wprost. Im będzie zależeć na stabilizacji Ukrainy. Nie będą robić, uważam, że trzeba, muszą być także zaangażowani razem ze Stanami Zjednoczonymi do tego, żeby dać gwarancję jednolitości Ukrainy i zrobią to.
A to, co dzieje się na Krymie, secesja czy tylko autonomia?
Auto, walka o powiększenie autonomii, oczywiście taka bardzo emocjonalna odpowiedź na to, co było w Majdanie, bo przecież zdominowany jest Krym przez yy, no, mniejszość rosyjską, mówiąc wprost, która tam jest większością, tam są, to, to, to w ogóle nie ulega kwestii. Więc, ale nie, nie uważam, że to doprowadzi do secesji czy do oderwania jakiejś części. Warto, ważne jest, żeby właśnie polityka dzisiaj międzynarodowa podkreślała jednolitość Ukrainy.
Rola Sikorskiego w Kijowie utoruje mu drogę do jakiego stanowiska europejskiego?
Myślę, że bardzo mocno potwierdził nie tylko swoje aspiracje, ale też e, no, klasę i, i, i wizję. I tak jak pisał Reuters, polityczne przywództwo, które dało gwarancję decyzji.
I to powinno zaowocować tym, że będzie Platforma go forsowała na szefa dyplomacji europejskiej?
To zależy od wyników wyborów. Czy wygrają socjaldemokraci, czy chadecy. To, to wszystko jest przed nami. Maj będzie decydujący w tej kwestii.
Grzegorz Schetyna, dziękuję bardzo.
Dziękuję.